Cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy szukać diamentów, bo w tej złotej zbroi nie mogę latać jak... Bo... To znaczy pod jednym warunkiem mógłbym latać. Jakbym miał niezniszczalność 3, naprawę i tak dalej na max, to byłaby bardzo pożyteczna, ale normalnie złota zbroja nie jest pożyteczna. Dlatego tu się dalej przepala to wszystko, co ja na ostatnim odcinku, jak widzieliście, zacząłem przepalać. Do schowka to włóżmy. Mam tu jeszcze trochę żelaza. Mam taki jakiś syf i tak dalej. To zbierzemy potem tutaj. Gituwa. Dobra. Jakiś kilów na stół będę potrzebował. Dlatego to sobie włóżmy tutaj. Gdzie jest ta sakiewka, która jest pełna? Nie jest pełna. Do niej włóżmy to. I sobie zabierzmy. Raz, dwa, trzy. Dobra, tyle na minutkę. To by wystarczyło na zbroję. Znaczy, raz, dwa, trzy. I na początek to i to tutaj wkładamy. Dobra, to będzie sakiewka. Tu sobie zrobię. A i badyli mam? No proszę powiedzieć, mam gdzie jest badyl. Tu. No teraz tego nie chcę rozpakowywać. Jezu, i tak jak zawsze. Lam ze mnie, bo sobie drewna żadnego nie zabrałem. Super, jestem mądry w te klocki. No, wypadł. Jak ja bardzo nie lubię tego, że tutaj się wszędzie kręcą moby. Dobra. Łóżko sobie postaw, gościu. Serio? Proszę powiedzieć dzień, bo się wkurzę. Serio, jak będzie noc, to się tak wkurzę. No to dlaczego mi mówią, że nie mogę spać? A dlaczego no? A, w pobliżu są potwory. Gituwa. No, tu już raczej nie będzie potworów. O, tu już nie ma. Dobra. Tak jak zawsze trzeba będzie wyjść na dwór. Dobra, to zjem. Na wszelki wypadek, bo... Znaczy tu moby są po prostu na hardcore, hardcore. I tak sobie będę teraz... Jezu, to chodzenie trwa godzinami.
Drzewo przede mną. Mobów żadnych nie ma w pobliżu. Dobra, nie zrespił się. Ja tak jedno drzewo sobie zetnę. Mam nadzieję, że tą siekierę po prostu nie rozpadnie się. O. No, mam na niej niezniszczalność. To raczej by wystarczyło. Dobra, tutaj sakiewki to włóżmy. Znaczy, jeszcze nie dodano, <laughs> dlatego wiem, dlatego tutaj ja cały czas... Ej, gdzie to jest? A tu, dobra. Wiem teraz dlaczego <laughs> myślałem, że to się da, a to się nie dało, bo jeszcze nie dodano tego do Minecrafta. Wiecie, o co chodzi? Po prostu nie dodano jeszcze tego. Jezus Maria, nie, syf będzie teraz mi się lał. Super Creeper, dobra. Zabiję go na hita, będę go miał. No git. Dopiero teraz odblokowany łowca potworów. Smutno, że dopiero teraz, ale wiedziałem, że on mi kiedyś będzie stanie na drodze, dlatego trzeba byłoby to teraz robić, a nie po prostu za parę. To trzeba będzie tu włożyć, to trzeba będzie tu postawić. Zrobić parę... Dwa kilofy byłoby bardzo pożyteczne. Dobra, dwa mam. Teraz zbierzmy ekwipunek. To nie potrzebuję, to nie potrzebuję, to nie potrzebuję, tego nie potrzebuję. Czego jeszcze nie potrzebuję, aby byłoby nie potrzebuję. Dobra, tego nie potrzebuję, tego nie potrzebuję. I to byłby na początek wszystko. Dobra. To sekwa będzie na taki item. Dobra, gitu. A, jeszcze to. Tam to może tu zostać. Dobra, dawaj, wchodzimy do naszego cave'a. Nie oszukujmy się, podłoga trochę uderza mi w twarz. Nie jest to bardzo mile widziane dla mnie, ale co zrobić, jak nic nie zrobisz? Ja sobie teraz <laughs> patrzę na czas, bo parę zgubię czas w oczach i po prostu parę minut dłużej nagrywam i to jest raczej, raczej słaba sytuacja. Ale dobra, kill off. Łączyć jest pozytywniej, po prostu pierwszy kill off jest. A, i chciałem nie dojść do tego poziomu, którego bym chciał dojść. O, i rec. O, i żelazo. Dobra, zrobię sobie na początek żelazną zbroję. Ale pytanie takie jedno ważne, na jakim poziomie jesteśmy? Jesteśmy na poziomie 15. Dobra, tu będą diaksy.
Tak jak sobie myślałem, to będzie diaksy. Ja do otwartych terenów nie będę wchodził. A, i odblokowana receptura. Dobra. To do sakiewki. I to do tej... A, bo to nie do tej. Tak zawsze wszystko muszę zlamić. To wkładamy tutaj, to wkładamy tutaj, to wkładamy tu, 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 to i to. Ale nie to. To wkładamy do tej sakiewki. Dobra, trochę kobla wystarczy. Dobra. Przy co zrobimy, to sobie przepalić coś. Przepalimy sobie... Przepalimy sobie... Co sobie przepalimy? Jezu, ja już... Moja głowa przestaje myśleć. Dobra, żeby tu... Jezu, i zapomniałem, co chciałem przepalić, no. Jaki debil, no. <laughs> Nie żarcik. Coś chciałem przepalić, żeby... A ja to później zrobię. No. Zawsze muszę coś zrobić. Po prostu nie wiem, co chcę przepalić. Dobra. Jeszcze tylko to chowamy. Jeszcze coś. Mamy tu jeszcze coś? Nope. Jest... A, jeszcze to dynia. Dobra, po prostu kopmy się dalej. O, jeszcze więcej redstone. Na jakim poziomie jesteśmy? 11. Na pewno. Na 11 się najlepiej kopie. Dobra. To będzie 11. I tu po prostu kopmy się cały czas w tym kierunku. Coś na pewno zdobędziemy. Jezu, mam nadzieję, że zdobędziemy diaksy. Jak nie, po prostu zrobię cięcie, a zdobędę diaksy. I będzie wszystko git. I dalej nie mam pochodni. Super. I mam tak jakiegoś syfu. Tu może to włożyć, tu może to włożyć. Git. <laughs> Po prostu tak się chowa rzeczy. Wy powiecie, gdzie jest, gdzie obojętnie się kopie.
A wiem, co chciałem zrobić, dobra. Wiem, co chciałem zrobić. A, to nawet teraz mogę zrobić. Najważniejsze, żeby zrobić wiaderko. Bo bez wiaderka to już sobie nie pomożesz. Wiaderko z wodą. Na przypadek, kiedy byś zginął. Wiecie, o co chodzi? Zawsze mam takie wiaderko z wodą pod ręką. Teraz to sakiewka jest raczej pod ręką. Dobra, co chciałem włożyć? To wkładam tu, to wkładam tu, to, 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 to. Wkładam jeszcze do sakiewki. No, włóżmy to. I to sakiewka jest pełna. To jeszcze to. O, i mamy pełną sakiewkę. Nie wiem, po co wiadro. Dobra, git. Po wodę trzeba iść. Jezu, jak ja jestem niezorganizowany na to przejście normalnie. Normalnie taki niezorganizowany, że się mógł się zaśmiać dosłownie. No, łóżko na pewno będzie potrzebne. Co wydaje... O, nie ma nocy jeszcze. I tu to ja sobie biorę wiatr wody. No bo tu na hardkorze to raczej będzie potrzebna woda. Dawaj wodę, no. No, odblokowane dopiero. A, na snapshocie chciałbym jeszcze zrobić to zamarznięcie, bo teraz może zamarznąć w Minecraft. Już wcześniej wiedziałem, tego po prostu nie miałem czasu to zrealizować. A na początek to chciałem zdobyć diaksy, pokonać smoka, Max zenchantować. A ja nie wiem, jeszcze coś można byłoby zrobić. Ale to mi się bardzo podoba. Jest bardzo pożyteczne. O, i teraz można byłoby to rozlać. Jako pozytywne to jest. O, gituwa. O. Nope. Jeszcze do cave'ów raczej nie odważę. Dobra, a w tym kierunku coś może jest? Coś to nie jest cave'em, no po prostu hardcore, no. Bo jak masz hardcore, to masz hardcore. Normalnie w tym kierunku nie kopie się człowiek, ale ja już nie mam węgla. Lipa taka, za chwilę mi się pochodnie kończą. A jeszcze bym potrzebował węgiel. Jezus Maria, no. Tam się nie dokopię do niczego. Wpadka by byłoby. Gruba wpadka.
O. Węgiel, tak jak chciałem. Dobra, skopmy cały. Będzie potrzebny. Na stówę. I spróbujmy jeszcze coś zdobyć. Bo czy z tego, co ja widzę, to nie będzie nam więcej potrzebne. To bierzemy, to bierzemy do tej sakwy, to bierzemy do tej sakwy, to bierzemy do tej sakwy i to bierzemy do tej sakwy. Dobra. Patyki zostawiamy, przepalamy to z tym. <laughs> Nie przepalamy. Robimy sobie trochę pochodni. Będą nam potrzebne. Kituwa. Dobra. Jak wolno się kopie. No ja nie poddaję się, ja chcę diaksy mieć. Jeszcze w tym odcinku. Słabo się w tych odcinkach jakoś kręci. Ale ja chcę mieć diaksy. Dobra. Dajcie mi jednego diaksa. Jednego! Żeby się pochwalić na odcinku. <laughs> Po prostu, żeby po prostu się pochwalić. Tylko nie byłoby innej możliwości. Żeby było wszędzie A, i tu ja już doszłem. Super. Jezus Maria. Chciałem... No, nie można jednej rzeczy naraz zrobić. No i tu nie ma diaksów, no jaka lipa. A myślałem, że tu znajdę jakieś diaksy. No to pójdę się dalej kopać tutaj. Dawaj tutaj. Może bo mam taki render distance, minutkę ustawienia. Bo jak się ma mniejszy render distance, na przykład na 25 albo 12, to się rzeczy szybciej będą renderować diaksy. Bo będzie to tak, że jak po prostu będzie tutaj się tak renderowało po prostu, no znowu ktoś wszedł do pokoju. No po prostu to jest trochę wkurzające, że nie masz swojej strefy, w której można po prostu nagrywać, ale do tego o, węgiel zawsze potrzebny. Jezu, zawsze nie ten przycisk co trzeba. Węgiel zawsze będzie potrzebny. Jak nie, to po prostu sobie do niego wrócę. Jezus Maria. No i super, podwodny cave. Tak jak zawsze muszę trafić tego, czego ja nie chcę. Lubię to. Dawaj, jeszcze to znaleźć w tym odcinku. Tak sobie kopię, kopię.
Nie, tam no. Wypadł, tu nic nie ma. Dobra. No już może złoto, ale tu to tak samo dobrze znajdę. Dobra, ja sobie tu jeszcze trochę poszukam. Mam nadzieję, że coś znajdę. Dawaj no. Normalnie to godzinę szukam. 20. Jeszcze kopam, kurczę. Ja jestem super w kopaniu. Kocham moją technikę kopania. Jeszcze jeden kilof. Wkurza mnie to bardzo. Ale jakoś pozytyw. Pod tym zawsze musi być coś. Zawsze mam takie poczucie, no. Jak nie, to i tak exp wleci. Dawaj jakieś diaksy, no. No i nic. A, tak jak zawsze. Zawsze tak jest. Ale, no... Nie zamówiłem. No nie gadaj, nie gadaj. Na dzisiejszym odcinku zdobyłem diaksy. Nie, to jest możliwe. Dobra, rozkopmy je. Uroczysty moment, pierwsze diaksy na serwerze. To jakiś kilof zróbmy. Jaka duża ruda. Dobra. Dawaj, jeszcze będzie więcej. O, zobacz, 4 na 4. I spoczko, jeszcze na dole coś będzie. No. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ile mamy? 8 diaksów. No nie wierzę, no nie wierzę, no. Dobra, dawaj. Kilof potrzebny jest. Na początek kilof. Jakiś porządny. Dobra, mamy kilof. I resztę to sobie schowamy do sakwy. No nie wierzę, no. Takiego farta trzeba mieć. Dobra. Miało się raz farta. Dobra, kopię się dalej, no takiego farta to można mieć. No i tak wchodzi. Ile FPS-ów mam, że takiego... Ja 60 dalej tam na stabilnie ustawiłem 60, żeby się komputer nie przeciążył. Spoko się leci, kopie się, wykopie się następne diaksy. To jest prosto, po prostu trzeba kopać.
Lubię dzisiejszy odcinek. Dzisiaj mi naprawdę coś wyszło. Ja tak rzadko znajduję diaksy, a teraz po prostu to nie zamówi, nie namówi. No, po prostu brak mi słów. Diaksy znalazłem na w trzecim odcinku. Dobra, jeszcze więcej sobie poszukam. Poza odcinkami sobie więcej diaksów poszukam. I jak coś znajdę, to wam powiem, no. Gitowa. O, żelazo. Żeby mi nic nie wypadło na ryja. To też parę razy się zdarzało. I tego bardzo nie lubię. To będzie potrzebne po pierwsze do farmy, do armii golemów, bo taki plan ja mam. I do... Jezu, ile ja mam tego syfu. No, może zbudować. Jezus Maria, jaki jestem straszny w tym zabudowywaniu. Dobra. Na początek wyrzuć mi to do śmietnika. Mi jeden stack, drugi stack, trzeci stack. Adnezyt może będzie potrzebny. Dioryt na pewno nie. Granit też nie. I może to teraz zakleić sobie tym i zobaczmy sobie, przepalmy sobie trochę tego. Piecyki sobie rozpakujemy. Za chwilę. Zawsze musi babcia wchodzić, no nie rozumiem, że nagrywam. Dobra. Dlaczego diaks? A, bo diaksy są tutaj. W surowcach. To są przepalone surowce w tej ksakwie. Surowce, surowce. I tak jak zawsze wszystko muszę zrobić. Dobra. Bierzemy to, bierzemy to, bierzemy to. I trochę to. Gituwa. Czekamy, aż się to wszystko przepali. Zrobię sobie do set może żelazny. Bo w tym secie to... No i oszukujemy, że może jest spoko set, ale... Ile mam ochrony? Połowę chyba, a żelazny będzie może łatwiej. No, może będzie łatwiej. Może. Zróbmy sobie jeansy. O, mam tak samo dużo obrony, zobaczmy. I zróbmy sobie jakiś kilof. Zapasowy po prostu, wiecie to. Mam wszystkiego dużo pod zawstaw.
Dobra, bierzemy to. Dobra, gituwa. Bierzemy sobie to i te dwa piecyki. Dobra. Mamy tu trochę sakiew posortowanych, widać też. Mamy 3 sakwy. W ostatnim odcinku zdobyliśmy. O, trochę żelazo. Żelazo zawsze potrzebne. Dalej szukamy diaksów. Tutaj sukces znaleźliśmy diak. Super. Dawaj. Coś znajdziemy. A, tu nic nie będzie. Zasypmy to, żeby się... O. Tylko granit. No. Kopmy dalej. Coś się na pewno znajdzie. Nie wiem, jak długo już odcinek trwa. A to jak kliknę Ctrl G. Sobie sprawdzę. Nie, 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 nie. Tam nie będę się w to bawił. O. W ten kierunek nie będę się kopał. Zostawię jedno pochodnie i kopię się dalej. I tak będziemy się kopać. Chyba na dzisiejszy dzień dosyć znaleźliśmy. No, mam set z diaksów. A niestety tego nie można stakować. Ale włożę sobie to tutaj. A, pełne. Trochę uzupełnię. Jeszcze tym. Na dzisiaj to było wszystko. Dużo dzisiaj zrobiliśmy. Dziękuję wam za oglądanie. No i zobaczymy się, jak znajdę więcej. Trzymajcie się, pa pa. Super ite. Pa. A.